Siemaneczko, witam Was na moim kanale ponownie. Słuchajcie, mamy wtorek, pogoda taka nawet spoko, można sobie coś tam porobić. No i tak postanowiłem dzisiaj, że wszystkie te takie poduszczone grządki i tak dalej sobie trochę przekopię. Odświeżę trochę tą ziemię, tak spulchnię, bo po ziemi to jest taka ugnieciona taka warstwa i dlatego wziąłem po prostu motyczkę i tak sobie podziebałem wszystko elegancko. I maliny, i borówkę, i jeżynę bezkolcową, i jagodę kamczatkę, żeby wzbudzić tą właśnie glebę, żeby ona miała tak, wiecie, że tylko powietrza trochę doszło. Więc już jeżeli u siebie też tak macie, to polecam elegancko sobie wziąć ładną, małą jakąś motyczkę, podziobać coś tam, nie za głęboko, żeby korzeni nie uszkodzić, na przykład jak w borówce amerykańskiej, bo te są bardzo blisko, czy bardzo nisko są te korzenie, ale delikatnie odświeżyć ziemię, żeby wpuścić trochę tego powietrza i tak dalej. I powoli przygotowywujemy właśnie, żeby ją nawozić. Ja to jeszcze nie teraz, jeszcze zaczekam, niektórzy może już teraz to sypią. Ja to bardziej tak, bardziej kwiecień, bardziej maj, według mnie. Wtedy tak najlepiej właśnie sobie wsypać do swojej borówki jakiś nawóz czy coś w tym stylu, bo kiedy wsypiemy wcześniej, a będą jeszcze mrozy, ta roślina się pobudzi, bo dostanie trochę minerałów, a wyskoczą nam mrozy, bo to wiadomo, że już nie może jeszcze być, więc lepiej wcześniej nie ryzykować, bo wybudzimy całą roślinę i tak dalej. Ona zacznie już coś tam działać, a tu nagle przyjdzie mróz, wypuści jakieś pąki, przyjdzie mróz i wszystko przymarznie. Więc najlepiej tylko troszkę sobie teraz glebę odświeżyć. Ja tak to robię przynajmniej co roku i po prostu czekam jeszcze z miesiąc, półtora, żeby dodać im trochę nawozu i tak dalej. Chociaż powiem wam, że borówka, znaczy jagoda kamczatka już widzę, że puściła liście, pąki. Zobaczcie. O, zobaczcie, tak to teraz wygląda.
O, jakieś ptaszki się tutaj biją, kurde, coś koło mnie. Zobaczcie, tutaj wziąłem sobie motyczkę elegancko, koło są tą ziemię sobie tak jakby wzbudziłem, bo była taka, nawet nie przymarznięta, tylko wiecie, taka uklepana była po prostu przez tą zimę, przez śnieg, chociaż śniegu nie było za dużo, ale po prostu wpuściłem jej trochę więcej tego powietrza. Także jeżeli tak macie u siebie w ogrodzie, to naprawdę też polecam sobie delikatnie motyczką przekopać po prostu, żeby to wszystko odświeżyć, jakieś chwasty powyrywać, jakieś niepotrzebne rzeczy, żeby przygotować do sezonu. Zobaczcie, tutaj zaczęły mi się już liście pojawiać. Aż się boję, kurde, co będzie potem, jak przyjdzie jakiś mróz, żeby mi to tylko nie zmarzło. Tutaj mamy jagodę kamczatkę, zobaczcie. W ogóle jak ktoś ma z Was jagodę kamczatkę, to byłbym wdzięczny, jakby mi napisał w komentarzu, co by tutaj podsypywać, żeby po prostu owocowała. No mam tu jakieś tam 2-3 odmiany tutaj w tym jednym miejscu. Wiem, że są trochę za gęsto zrobione, ale od kilku lat właśnie słabo owocują i właśnie muszę im coś podsypać. Dałem im obornika trochę w tamtym roku, wymieniłem im trochę ziemię. No zobaczymy, co z tego będzie, no nie? Jak macie jakiś pomysł, to można jeszcze do niej dorzucić. To dajcie mi znać, będę Wam mega wdzięczny. Borówka tak samo. Zobaczcie, tutaj też ma fajnie, wzburzyłem też tą ziemię. O, zobaczcie, jaka fajna jest, próchnicza, leciutka. Jakieś jeszcze z tartaku przywiozłem takie jakieś wióry. Wymieszałem jeszcze z ziemią. Trochę jakiś tam kora jest i tak dalej. Ziemia jest kwaskowa, także tak lubi borówka. Tylko po prostu zaczekam jeszcze trochę, żeby dać jej jakiś nawóz i tak dalej. Mam jeszcze w sumie ze 2-3 worki od firmy Ekagro. Polecam serdecznie taką porządną ziemię do borówki ekologiczną i tak myślę, żeby sobie tutaj jeszcze wsypać te 2-3 worki, bo mi się takie dołki, zobaczcie, porobiły. I jeszcze to wymieszam z tą ziemią, co tutaj jest, i myślę, że to będzie jakoś spoko. No i co? I tu tak samo sobie zobaczcie. Tu też mam fajną ziemię. Tak samo sobie wzburzyłem teraz, czy wzbudziłem, czy tam podniosłem ją trochę motyczką. Też tak fajna się zrobiła, taka lekka, z oborniczkiem. To wszystko fajnie przechodzi, przetrawia się przez siebie. Także mam nadzieję, że w tym roku ta jeżyna bezkolcowa ładnie nam wystartuje, bo ostatnio miała dużo owoców, tylko że wszystkie były kwaśne, bo była w cieniu i pewnie nie miała jeszcze takiej dobrej ziemi i siły, żeby to wszystko wzbudzić. No ale zobaczymy. No i od razu jak już to wszystko sobie obruszałem, tak widzieliście na początku filmu, to zająłem się też moją borówką, znaczy nie borówką, tylko malinami. Tutaj zobaczcie, tak samo maliny sobie jeszcze wzbudziłem glebę, przekopałem tak delikatnie, nie za głęboko, bo możliwe, że coś tam już puszcza, więc po prostu nie chciałem nic tam uszkodzić, ale troszkę sobie jeszcze wymieszałem, żeby to wszystko spulchnić. No i takie poletko właśnie zrobiłem w tamtym roku. Tam na kanale macie film, jak to robiłem od podstaw. Mam nadzieję, że to kurde w tym roku będzie fajnie owocować.
A teraz sobie wezmę jeszcze trochę ziemi. Trochę ziemi może wsypę do tej borówki, do tej co mówiłem. I pójdziemy do szklarni. W szklarni będę wsypywał tą ziemię do tych kieszeni. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Słuchajcie, już jestem na miejscu, przywlokłem sobie dwa worki ziemi, żeby uzupełnić te braki, co tutaj brakuje. Ziemię oczywiście do borówek bierzemy kwaśną, także wziąłem sobie ziemię kwaśną i będę teraz dosypywał. Jak jesteście ciekawi, jak taka ziemia wygląda do borówek, to zobaczcie. Taka leciutka, próchnicza, czyściutka, fajna ziemia. Zobaczcie, normalnie puszek. Także myślę, że kurde będzie idealna pod moją boróweczkę i będzie dużo owoców w tym roku. Zobaczcie, jaka fajna ziemia. Jeszcze jak się ją fajnie wymiesza, to po prostu zobaczcie, fajna, lekka, taka próchnicza. Idealna po prostu. W ogóle zobaczcie, co znalazłem w ogrodzie. Mam takie dwie sztuki z końcówkami. Pamiętacie takie konewki, jak były kiedyś? Metalowe, nie plastikowe jak teraz. Już takie konewki to mamy z 50 lat, normalnie klasyk. No rewelacja normalnie. Taki ma klimat, aż się przypomina to, co było kiedyś. Super. Pamiętacie te grządki kieszeniowe, co wam pokazywałem ostatnio? Na poprzednim filmie właśnie je montowałem, rozkładałem, no i będę w nich uprawiał właśnie pomidory w tym roku dla tych, co nie widzieli właśnie poprzedniego filmu. No i zaraz sypię sobie troszkę ziemi do nich, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jestem ciekaw, czy mi starczy tyle tych worków, co tutaj jest, na te wszystkie kieszenie, czy po prostu mi jeszcze braknie. Także no nie wiem, wsypujemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Zobaczcie, tak to mniej więcej wygląda. O, ziemia taka już wymieszana. Zobaczcie w ogóle te uchwyty na narzędzia, co wam pokazywałem, co były w Lidlu. Zobaczcie, jak ładnie się prezentują. Dałem sobie je z jednej, o, i z drugiej strony. Mam mniej więcej podobne narzędzia z jednej i z drugiej. Jak potrzebuję sobie coś odczepić, to odczepiam od razu i mogę sobie coś tam kopać, robić. A jak nie potrzebuję, to po prostu sobie odwieszam z powrotem. Fajnie, bo to tak narzędzia tak nie latają po tej całej szklarni, tylko są fajnie na miejscu. Tak teraz to wszystko wygląda. No i słuchajcie, wsypałem tam w te ostatnie, ale tak się właśnie zastanawiam, weźcie mi doradźcie w komentarzu, czy byście sypali teraz tą ziemię, czy po prostu byście jeszcze zaczekali z miesiąc, bo jak ją teraz tej wsypę, to w sumie te minerały to wszystko wyparuje mi całkowicie z tej skrzynek i będzie po ptokach. Może lepiej będzie od razu wtedy, jak ja będę już sadził jakieś rośliny, to wtedy dopiero wsypię tą ziemię. I tak mi brakuje jeszcze trochę worków, bo nie wiedziałem, że tyle te skrzynie, tyle tej ziemi po prostu potrzebują. Może sobie zasieję tutaj dymkę, może sobie wrzucę i może jakąś pietruszkę i zobaczymy, jak to będzie rosło. Może ten czosnek z domu wsadzę, no nic, zobaczymy. Dobra, na chwilę obecną ja uciekam. Dziękuję, że jesteście i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.